Dzień dobry, dzisiaj jest sobota, skończyłam właśnie edytować odcinek podcastowy. Ostatnio znalazłam takie fajne, chyba to jest papier ryżowy do spring rolls, zrobiony z brązowego ryżu i przygotowałam sobie awokado, tempeh, czerwoną kapustę, ogórek, później wzięłam cebulę, skarmelizowałam na patelni z oliwą i z cukrem kokosowym. Mam takie ogromne liście botwinki i uwielbiam właśnie ją układać na te wrapy i zawijać. Chcę sobie dzisiaj zrobić taki właśnie resetowy dzień i wyjść. Jest dzisiaj też pierwszego kwietnia, więc chcę w journalu napisać, jak minął zeszły miesiąc, czego się nauczyłam, co udało mi się zrealizować, co nie. Lubię sobie zawsze podsumować miesiąc i napisać cele na następny, więc dzisiaj to mam w planach, a wieczorem idę na imprezę, idziemy do restauracji z dziewczynami, a później tam chyba też jest bar, D J, więc się cieszę. Okej, przeprowadzę wywiad z Eriką odnośnie tego miejsca. What do you think about this place?
I think that Sarah is like one of the coolest people. And I'm honored to be sitting across from her at this restaurant. The restaurant's fine. My pasta was squid ink. It was great.
I would give this restaurant rating like six out of ten.
We ate a lot of focaccia. The focaccia was delicious. Two loaves, some truffle, no, not truffle, ric- whipped ricotta with honey.
Yeah? Uh, it was delicious. ten out of ten bread.
Yeah, the Brussels were really good. I think that the pasta, what kind of noodle was that? It was like a long ribbon noodle, but very textured with some shrimp, a little bit spicy.
Long ribbon.
So good. And the decor here is really good as well. They did a really good job designing.
Hey, Linos.
ten out of ten. We love this place.
She's camera shy.
Poor Natalie had to wait in that line.
We're at Courage Bagels, the most popular bagels in L A. It's popular because Sarah's here. I to są najbardziej popularne bagle w L A. I zobaczymy. Była taka ogromna kolejka, ale mamy. Zgarnęłyśmy też matchę. Właśnie wróciłyśmy, jest czternasta trzydzieści. Te bagle. Jeden z lepszych rzeczy, jakie jadłam. Zrobione na zakwasie, że one są takie mega puszyste i chrupiące. I później poszłyśmy na flea market, bo widziałyśmy, że tam jest właśnie targ rzeczy używanych. W ogóle on był na parkingu mojej szkoły, mojego college'u. I udało mi się znaleźć talerzyki za dwa dolary, tylko że jeden mi się stukł.
Ponieważ spadła mi torba na ziemię. Spróbuję może pokleić i na przykład nie będziemy go używać, tylko poukładam jakieś świeczki albo na biżuterię. A następna rzecz to znalazłam torebkę. Wygląda na skórzaną i kosztowała jednego dolara. W ogóle jest bardzo podobna do mojej torebki, tylko że do mojej nigdy się nie mieści ani journal, ani książka, jakby nic. A ta jest trochę większa i też ma bardzo ładny środek, taki zielony. Więc dzisiaj udało mi się, wygrałam. Teraz planuję położyć się i poczytać książkę, ponieważ zostało mi jakoś z pięćdziesiąt stron i teraz jestem w takim momencie, gdzie dużo jakoś tak rozmyślałam. Nie rozumiem jakby wielu słów, jest to bardziej skomplikowana książka, ale co chwilę pojawiają się takie rzeczy, które mi dają, nie wiem, tak dużo do myślenia. Lubię co jakiś czas czytać coś bardziej takiego challenging, takiego, co jest właśnie trudniejsze. Chcę skończyć tą książkę, ponieważ zamówiłam sobie The Little Book of Hygge. Wydaje mi się, że ta książka była mega sławna jakiś czas temu, już dosyć dawno temu. Danish Secrets to Happy Living, ponieważ Duńczycy są uważani za najszczęśliwszych ludzi na świecie. O osiemnastej wychodzi Sukcesja, drugi odcinek. Dzień dobry, dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj już nic nie robiłam do końca dnia i dzisiaj rano się obudziłam i moja siostra wysłała mi wiadomość, że podcast mój jest na pierwszym miejscu w Polsce. Bless you! Nie umiem w to uwierzyć, bo po prostu jak widzę siebie wśród podcastów w Polsce, typu, nie wiem, żurnalista czy coś w tym rankingu, to mam takie ogromny, ogromny zaszczyt i dziękuję każdemu, kto słucha na Spotify. Dzisiaj jest poniedziałek i zaczęła się moja spring break. Nie mam szkoły i tak zastanawiam się właśnie, co robić. Wczoraj zrobiłam sobie listę ciekawych, fajnych rzeczy, które można robić tutaj w L A i na przykład znalazłam dwa hajki, na które chcę pójść. Później jest takie fajne jezioro w Eco Park. Też chcę tam pojechać na piknik, więc wczoraj też robiłam jakiś research, takie planowanie. Teraz właśnie się pozbierałam i chcę iść do kawiarni, edytować filmik. Później muszę podpisywać na maile i jeszcze taki jeden projekt robię, więc muszę tam też trochę włożyć pracy, podpisywać też osobom, które mi przygotowują grafikę do podcastu. Ostatnio odkryłam taką nową fryzurę, która mi się mega podoba. Nie mam pojęcia, jak to wygląda z tyłu, ale to jest tak, że robię kucyk, jak już jest ta gumka tak mega ciasno, to przez ostatnią pętelkę tylko tak w połowie przeplatam i wydaje mi się, że jest to takie o wiele ciekawsze niż zwykły kok albo kucyk. Szczerze, moje włosy w ogóle się tutaj nie układają i muszę iść albo do fryzjera. Potem jak ścięłam włosy, to się tak przestały układać. Wydaje mi się, że przez to, że są na prosto i nie są wycieniowane. I mogę się przyznać, że tęsknię za moimi długimi włosami. Trochę miałam taki identity crisis, jak je obcięłam. Tak samo jak z brwiami. Nie zawsze zmiany świadczą, że jakby będzie lepiej. Wydaje mi się, że jak jesteśmy do czegoś tak przyzwyczajeni, to lepiej tego nie ruszać, bo to jesteśmy po prostu my.
Ale też jak nie spróbujemy, to nigdy się nie dowiemy, więc dosłownie wyglądam jak moja mama. Pozdrawiam mamę. Okej, idziemy. A więc dużo się wydarzyło. Nie było dzisiaj u nas prądu i włączyli dopiero piętnaście minut temu. Rozładował mi się telefon, komputer prawie mi się rozładował i dostaliśmy wiadomość, że dopiero o dziesiątej włączą, ale właśnie włączyli wcześniej. Czytałam książkę i pisałam, bo dzisiaj miałam bardzo dobry dzień i dopiero tak mnie uderzyło, jak siedziałam w kawiarni. Podcast jest na pierwszym miejscu. Często mam tak, że dzieje się coś bardzo dobrego albo bardzo złego. Nie wiem, jak się czuć i z tym też właśnie pracuję na terapii, że dużo jakichś moich takich uczuć idzie z głowy, a nie z ciała. I też kiedyś o tym słuchałam u Marty Niedźwieckiej w podcaście o zmierzchu, jak bardzo jesteśmy jakby odklejeni, oddaleni od naszego ciała, jakby nie żyjemy w zgodzie z naszym ciałem. Ostatnio miałam też takie przemyślenia, jeżeli chodzi o szukanie znajomych. Często szukamy znajomych, na przykład ja używałam Bumble, Bumble Friends, to często szukamy osoby, które zajmują się na przykład podobnymi rzeczami co my, że na przykład są w tej samej branży i tak dalej, ale nie trzeba robić tego samego, żeby być znajomymi. Zależy mi bardzo teraz, jak szukam znajomych, żeby nawet nie myśleć o tym, że szukam znajomych takich, którzy oni by też się dogadali między sobą, tylko bardziej, że szukam znajomych i bardziej mi zależy na takiej jeden jeden połączeniu dobrej relacji i że mogę mieć wiele znajomych, którzy mogą być zupełnie inni. I jeszcze tutaj jest jakby taka różnorodność, że jest wiele osób z różnych zakątków świata i myślę, że przez pewien czas właśnie tak ograniczałam się, że szukałam ludzi, którzy robią podobne rzeczy co ja, też w tym siedzą, a myślę, że da się znaleźć ludzi, którzy zupełnie robią coś innego, są nawet w innym miejscu w życiu, a i tak da się mieć jakby dobrą rozmowę i się uczyć od siebie. I myślę, że znowu teraz wróciłam do takiego momentu, gdzie bardzo zależy mi właśnie, żeby tutaj poznać ludzi, że bardzo byłam skupiona na pracy i też jakby na innych relacjach. I teraz znowu mam takie, że kurczę, zatrzymałam się w miejscu, a myślę, że tutaj dla mnie najważniejsze jest, żeby właśnie tak poznać ludzi, bo wtedy czuję, że mam tutaj coś. Tak samo jakby w Warszawie, jak dopiero zaczynałam poznawać ludzi, to miałam takie wow, mogłabym tutaj zostać. I umówiłyśmy się, że wychodzimy przynajmniej raz w tygodniu na miasto, do klubu albo do baru. Jeżeli w piątek będę siedziała na kanapie i oglądała serial, to Ja będę zła na siebie, bo mogę to robić jak tylko chcę, a jestem za młoda i jestem w Los Angeles i nie mogę z jakiejś, nie wiem, z zmęczenia zostawać w domu czy z wygody. Czasami myślę, że trzeba się popchnąć. Skończyłam edytować filmik, także jakby wszystkie klipy poprzecinałam, czyli pierwszy etap edytowania. Jadę na hike. Trochę wieje, jest słońce, jest fajnie, ale wieje, więc zobaczymy. Szukam sobie muzyki do filmików i trochę edytuję. I zrobiłam gnocchi dzisiaj sosem pomidorowym.
Dzień dobry, dzisiaj cały dzień edytowałam filmik, dosłownie cały dzień. Wczoraj zrobiłam olejowanie włosów i cały dzień dzisiaj tak siedziałam, bo właśnie nigdzie nie wychodziłam. Testowałam dzisiaj też nowy przepis na ciastka na bazie palonego masła z czarną herbatą. Dodałam też miso i popcorn. Popcorn jest tym magicznym składnikiem. I zaczynam mój relax time. Będę nad tym przepisem jeszcze pracowała, ale zobaczymy. Do we need this chair? What do you think?
Just just testing out chairs on the street. It's fine.
<laughs> Couch. No, we don't need a couch. Hi. Yes. Hej, dzień dobry, jest piątek. Dzisiaj rano dodałam vloga i po dodaniu od razu zabrałam się za nagrywanie odcinka podcastowego. Trochę muszę sobie bardziej ogarnąć, jak jakby organizacyjnie, jak nagrywać, ponieważ mam tak, że jakby dodaję vloga i później mam jeden dzień na nagranie podcastu i edytowanie, więc kwestia jakby jeszcze organizacji, bo chciałabym dwa filmiki tygodniowo wypuszczać. Z czasem będzie lepiej. Planuję się przebiec, bo jest przepiękna pogoda. Wykąpię się, później usiądę do edytowania. Zobaczymy, ile mi zajmie. Jest piątek wieczór, ale wydaje mi się, że dzisiaj nigdzie nie wychodzimy. Jutro mamy wyjść. A co oglądam do obiadu dzisiaj? Psychoanalyzing Bella Swan based on her taste in movies.
Am I Bella? Am I the main character?
Wykąpałam się i zrobiłam sobie masaż lodem, jakby masaż twarzy, bo od dłuższego czasu jakby strasznie mnie wysypuje tutaj wokół ust. Jeżeli ktoś ma podobnie albo wie, co zrobić, to może mi dać znać. Jakby daję niacynamid i staram się jakby zmywać, ale nie wiem, właśnie tu wokół ust jak mam taką wysypkę i wokół nosa. I dzisiaj też sąsiedzi wysłali na grupę, że dosłownie parę bloków od nas jest helikopter SWAT na Monica Boulevard i była strzelanina. Tam w tle jest mój U P S, gdzie zawsze chodzę drukować rzeczy. To jest przerażające. Teraz zabieram się za edytowanie.